Ale już wiem, że jednak poprawił i mam rybę. Zobaczcie, Jasiu jest! Chodź! Ale okoń piękny, zobaczcie jaki okoń. Jasiek, dawaj! Dobra, jest. Dołączy do nas Kuba.
Mamy konia.
I jest taki.
Pierwsze może trzy rzuty. Ryba koło dwudziestu czterech, pięciu, zaraz zmierzymy.
Teraz idziemy pod tamten most. Tutaj jest tama, można łowić pięćdziesiąt metrów od tam. Więc my idziemy teraz pod most, czyli kawałek dalej, żeby być pewni. I zobaczymy, czy spod mostu wyjedzie jakiś garbaty. Wyjedzie garbaty spod mostu? Wyjedzie, oczywiście. No i bajlanda, to mi się tutaj pozrywaliśmy zestawy. Ja zawiązałem go na nowo. W sumie mi to uciął szczupak, nie wiem jakim sposobem. Ja się urwał, Kuba urwał. Kuba teraz rozmyśla, co założyć.
No, chyba tego woblerka założę. Hunter. Chyba trzy i pół centymetra, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale kupiłem sobie nowe przynęty, na przykład o, też takiego. No ale w tym roku raczki mi się bardzo dobrze sprawdzały. Ja widziałem, bo to są raczki z AliExpress tam na jakiejś grupie, polecał je jakiś pan, że no, generalnie to mówi, że jedna z lepszych przynęt. Pierwszy taki i drugi jest okoń.
Taki, no.
A nie, to szczupaczek. A nie, okonek. O, zobaczcie. Jest okoń. Na kajteszka.
Siema.
Siema. Dzisiaj jesteśmy na jeziorce.
Dzisiaj na jeziorce jesteśmy właśnie. Jasiu już sobie łowi. Ja y, zaraz zakładam sobie gumkę. Lecimy w inne miejsce. I zobaczymy, co się dzisiaj uda trafić. Wróciliśmy z powrotem na miejsce, w którym się spotkaliśmy. Hasiu teraz idzie w kolejne. Ja trochę tutaj zostanę, bo to jest dość głęboko. Założyłem sobie teraz ciemny kolor gumy. O, liścia złowiłem. K T H. Taki coś w motor oil, nie wiem, taki brązowy z brokatem. Poczekamy trochę, aż spadnie do dna, bo to jest dość głęboko. Dzisiaj też bardzo mocno wieje. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Ale raczej dobrze. No i tak walczymy. A czy coś wpadnie? To się przekonamy. Ja mam cały czas nadzieję, że, że tak. I że nie jeden. <laughs> Później może do nas jeszcze dojedzie Kuba. I może on coś wytarga z wody. Fajnie by było. A póki co ja z Jaśkiem cały czas walczymy. Słuchajcie, był pierwszy strzał. Do K T H niestety ryba spadła. Ale naprawdę zaciąłem i był potężny. Naprawdę potężny ciężar. Kurde no. Ale to było piękne branie. W opadzie. O. Bum, zaciąłem i zaczął uciekać na wodę. I spadł. Kurczę, blaszka. Robię drugi rzut. W to samo miejsce, gdzie miałem teraz branie.
Miałem piękną rybę. Kurczę no. Szkoda. Ten życie teraz nie, już nie poprawi. Ale już wiem, że jednak poprawił. I mam rybę. Zobaczcie, Jasiu jest! Chodź! Ale okoń piękny. Zobaczcie, jaki okoń. Jasiek, dawaj! Zobaczcie, mamy rybkę. O, super, ale okoń. Zobaczcie. Jaki piękny garb. Kajtek cały połknięty. Ale piękna rybka. Kurczę. Dobra, teraz go wyhaczamy. I po zmierzeniu rybka ma dwadzieścia dziewięć centów. No i oczywiście jak zawsze piękny okonek do wody. Super, lecimy po następnego. Jasiu stoi w tamtym miejscu. Akurat do niego przyszły łabędzie, więc <laughs> chyba zaraz się pojawi u mnie. <laughs> Chyba nie da się tam łowić razem z nimi. Tak jak mówiłem, Jasiu do nas wraca. Ostatni rzut na tym miejscu i lecimy dalej. Dobra, jest. Dołączy do nas Kuba.
Mamy konia.
I jest taki.
Pierwsze może trzy rzuty. Ryba koło dwudziestu czterech, pięciu, zaraz zmierzymy. Bo miarkę sobie kupiłem.
<laughs> No i pięknie, bailando.
No. No, dobra, mierzymy i pokażemy na miarce.
Rybkę mierzymy. Głową do zera.
Kurde. Zero. O, pomyliłem się. Sześć i pół.
dwadzieścia sześć i pół. Nie jest od zera.
No.
A tak, było od zera, przepraszam.
Dobra, do wody.
To ładny. Pokaż go jeszcze raz. Taki garbaty. I do wody rybkę. Będę nagrał już z góry, nie będę schodził. No i bailando. Drugi okoń na filmie. No i
No, jest kolejny. Przyjechał łowca i pokazał, jak się łowi. Biorą mi na takiego brązowego Polarisa na jednogramowej wolframowej czeburaszce. Podbicia takie z nadgarstka, z dna. No i ryba bardzo podobna, myślę, że też koło... Ile tam ten dwadzieścia sześć miał? Też, też bardzo blisko tego.
dwadzieścia sześć i pół miał. No, ładny.
No i co, odpinamy. Ale leciutko zapięty był. Odpinamy, zaraz pokażę przynętę. Też leci do wody.
No i fajnie.
Znaleźliśmy okonie. Teraz dokładnie pokażę, w którym miejscu. W tym miejscu, obok tej kępki trawy. Rzucamy sobie w ten sposób i tutaj wjeżdżają okonki.
No i tak jak mówiłem, jest, wziął ten okoń i ten poprzedni na takiego brązowego Polarisa, to taka kawa z mlekiem, z jakimś brokacikiem. Czeburaszka, chyba Mikado, nie wiem, ostatnio zamawiałem. Eee, Wolframowa, jeden gram. No i co? Brania bardzo delikatne spod samego brzegu, tak naprawdę. I co mogę więcej powiedzieć? No łowię dalej, pokazuję im jak się łowi i lecimy dalej.
<laughs> Na razie to jemu, ja już wyjąłem. <laughs> Dobra, teraz idziemy pod tamten most. Tutaj jest tama, można łowić pięćdziesiąt metrów od tam, więc my idziemy teraz pod most, czyli kawałek dalej, żeby być pewni. I zobaczymy, czy spod mostu wyjedzie jakiś garbaty. Wyjedzie garbaty spod mostu?
Wyjedzie, wyjedzie.
Wyjedzie. Wyjedzie garbaty spod mostu? Oczywiście. No i bajlanda, to mi się podoba. Zobaczcie, nie zdążyliśmy dojść do Jaśka.
Mam i ja.
A tu Jasiu z okoniem z tego miejsca. No kurde, bajlando, piękny okonek. Wyhaczamy. Zdjątko zrobimy i do wody. Rybka wyhaczona. Kuba pomógł. Teraz Jasiu czyni honory. I rybka do wody. Elegancko, każdy z nas coś wyjął. Zobaczcie, mam ja taki malutki ciupak. Rzuciłem sobie tutaj. Ogólnie pięć metrów dowiedzieliśmy się, że jest w połowie tego murka, więc tutaj normalnie możemy sobie machać na wprost. I teraz udało się go wyciągnąć i do wody maluch. Wszyscy tutaj, wszyscy tutaj pozrywaliśmy zestawy. Ja zawiązałem go na nowo. W sumie mi to uciął szczupak, nie wiem jakim sposobem. Ja się urwał, Kuba urwał. Ja teraz zrobię sobie kolejny rzut tutaj na wprost, bo na lewo nie wolno. O, zejdę sobie na dół i rzut robię tutaj. Zobaczymy. Z tego miejsca właśnie przed sekundą złapałem tego malutkiego pajka. Może i strzeli kolejny. No bo dlaczego nie? W tym rzucie nic. Aj, miałem rybkę. Widzieliście? Mam nadzieję, że to było widać na szczytówce. Miałem rybkę. Czy coś tutaj się kręci? Aż mi zdjęło gu- trochę gumę z haka. Okej, teraz jest ok. Łowię teraz na tego K T H. Biało-czerwonego. Na czerwonym jest brokat. Czy może coś się uda jeszcze wyjąć moją trzecią rybkę. Jak będzie, to będziecie ją widzieć.
Teraz.
Jasiu teraz łowi na takiego raczka od Kuby na jednogramowej czeburaszce.
Od Kuby. I co? Łowimy dalej.
Będzie?
Będzie.
Kuba teraz rozmyśla, co założyć.
No, chyba tego woblerka założę. Hunter. Chyba trzy i pół centymetra, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale kupiłem sobie nowe przynęty, na przykład o, też takiego.
Obrotówki, jakieś mepsy, ale to bardziej na, na wiosnę, lato. Mniejsze. No, taki gratis dostałem. Na niego złapałem na taką przynętę ładnego okonia.
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa. No to taki od Bartka wziąłem.
I to ode mnie go dostałeś.
Wziąłem, bo nie dostałem.
Nie no, dałem ci.
No tak, ale najpierw go sobie wziąłem. <laughs> No i mam tutaj jakieś takie o rzeczy dziwne. Ja się znowu zaczepił chyba.
Ja się zaczepił. Dobra. Zobaczcie, mam szczupaczka. Wlazł mi w trawkę. Dobra, teraz go sobie tutaj podciągnę bliżej. Jest. Taki szczupaczek. Brał nam na trzy razy. Miał go Jasiu, miałem go ja dwa razy. I na tego białego Keitecha z czerwonym. O kurczę, wziął mi Keitecha. Dobra, zaraz sobie poradzimy, wyjmę. O, no jeszcze. Ogon mi urwie, no. O, nie urwał, super. I taki szczupaczek od trzydzieści, trzydzieści pięć do wody. No i super. Rzucamy tutaj na wprost. Szybkie prowadzenie teraz. O, jakieś zielsko się uwiesiło. Kiedy się tak prezentuje. No i fajnie, już wyjąłem na niego dwie rybki. Z tego miejsca nawet dwa szczupaczki. Coś tam się dzieje. Nie ma tragedii. Fajnie, już jest sporo rybek na filmie. Dwa okonie Kuby, jeden okoń Jaśka, jeden okoń mój i moje dwa szczupaki. Więc fajnie, fajnie jest. Jak do tej pory jeszcze się dzień nie skończył. Jeszcze może się wszystko wydarzyć. Teraz sobie idę do Kuby. Kuba stoi tam kawałeczek za mostem. Pójdę i zobaczymy, czy coś wyjął. No i jak tam efekty? Nic. A jakiekolwiek branie miałeś?
Nie.
Żadne. No ja wiem jednego szczupaka.
Dużego?
trzydzieści pięć plus minus, może trochę więcej. Nie no, może nawet trzydzieści pięć. Na co teraz waha walisz?
Raczek.
Raczek. Twoja klasyka, co? Można powiedzieć.
No, jak na razie najlepsza. W sensie w tym roku, no można powiedzieć, że najlepsza przynęta moja. Może nie w tym kolorze, ale chociaż na ten też w sumie połapałem. Nawet z Bartkiem e, na, na tej klubowej wodzie jego. Tam na TikToku, na jakichś początkowych TikTokach możecie to zobaczyć. Tam łapałem wtedy na dwugramową taką czerwoną czeburaszkę, teraz mam na główkę. No ale w tym roku raczki mi się bardzo dobrze sprawdzały. Ja widziałem, bo to są raczki z AliExpress tam na jakiejś grupie. Polecał je jakiś pan, że no, generalnie to mówi, że jedna z lepszych przynęt. No ja tak mówię, no dobra, na próbę zamówię. No i zamówiłem.
No i okazała się killerem, no złapałem na to większość ryb w tym roku, w sensie na spinning. No wiadomo, tam na inne przynęty też, ale to są raczki z Supercontinentala, one tam mają chyba pięć centymetrów i tam dwadzieścia sztuk w paczce jest. Generalnie to chyba każdy kolor mi się sprawdzał. No i poszedłem sobie kawałek od chłopaków, tam w tamtą stronę, w te trzcinki, które tam prawdopodobnie widać, ale nie jestem pewny. E, no i co, złapałem dwa okonie, trzy rzuty, e, dwie ryby złowiłem, e, jednego zerwałem, ale to chyba szczupaczek, bo nawet mi zostawił tutaj, o, zobaczcie, na gumie ryskę.
Ryska jest.
I co, może pokażę te okonie, bo zdjęcie mam. Pierwszy taki i drugi, ten już ładny, taki, no dwadzieścia, około dwudziestu pięciu.
Taki, no. Ten już fajny. No. No, także widzimy się już na tamtym miejscu.
No. Wszedłem w to miejsce, wziąłem od chłopaków kamerę, przed chwilą tutaj trzy okonie miałem.
Ej, nie rzucaj.
Jasiek już tam nie podrzuca. Tam Jasiu wygania chyba Bartka z miejscówki. Jest okoń. A nie, to szczupaczek. A nie, okonek. No i super. Muszę go do góry, bo podbieraka nie mam. Tam chłopaki mają. O, zobaczcie. Jest okoń. Na kajteszka. Taki dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Puszczamy go. Tam go rzucę lekko. O, poszedł do wody. No i co, łowimy dalej. Już czwarty rzut w tym miejscu. Czwarta ryba. O, leci. Kajtek do wody. Zimno trochę się zrobiło. Ale nie poddajemy się. Jeszcze mamy chyba ze trzy godzinki łowienia. Ja cały czas tutaj rzucam. Idzie do mnie Bartuś.
Siema, ja się tu trochę wtryniam, bo potrzebuję trochę pomocy. Byłem jedno stanowisko dalej od Kuby.
Co się stało?
Miałem branie, zacząłem, rozpocząłem beton i ucięło mi żyłkę.
Nie widać cię. A.
Całkowicie po prostu ucięte. Szczupak mi walno, dosyć duży był. Po prostu zacząłem mi beton. I niestety zestawu nie ma.
No co, zdarza, zdarza się i tak, no. No i przyszedłem z kamerą i lipa, ten jeden okonek się trafił. Ajajaj. Zaraz może kolor gumki zmienimy na taki brązowy. O, już guma spada, to urok kajtechów niestety, ale bardzo skuteczne przynęty. Zmieniłem gumkę na tantę, taką w kolorze jak ten Polaris, na którego łapałem. I tym razem dwugramowa, czerwona czeburaszka Mikado. Bodaj, nie wiem czy Mikado, chyba tak. No i co, rzucam.
O. Prowadzenie bardzo delikatne, takie samym nadgarstkiem. Czekamy, aż opadnie do dna i podbicia. No i tak łowimy dzisiaj. To najlepsze prowadzenie, bo jest strasznie zimno. W sensie, no może nie strasznie, dzisiaj to jest akurat jak na ostatnie nasze wypady bardzo ciepło, ale no nadal jest zimno, bo mamy na minusie. Zmieniliśmy miejsce. Też taki wolniejszy trochę odcinek znaleźliśmy, bo tam, o, tam strasznie szybko płynie woda. Ja cały czas łowię na tą tamtę. Jasiu na jakiegoś tam kajtecha macha. E, takiego e, granatowego z czarnym grzbietem. Od tamtego okonka, którego złapałem, no nic się nie udało. Ja też zaraz założę kajtecha. No i tutaj połowimy w tych takich spowolnieniach, bo tutaj powinien się okoń trzymać. No i przy brzegach stoją już tamte, tamte okonie, które łapaliśmy, też były spod... O, jakiś zaczep. Też były spod samego brzegu. Kolejny rzut w tym miejscu. Tutaj trochę płycej jest niż, niż na tamtym. Miałem, zaczepiłem z dna zdechłą żabę. Nie zdążyłem kamery włączyć, ale wow, nigdy jeszcze czegoś takiego nie miałem.
No ja niestety już muszę jechać do domu, ale chłopaki jeszcze zostają. Złowiłem jednego konia, więc siema.
No, my jeszcze z Bartkiem zostajemy.
Walczymy dalej.
Mamy jeszcze jedno miejsce do obłowienia i no co? Jasiu już musi niestety jechać. I tyle no. Zmieniliśmy sobie miejsce. Ja znowu wróciłem do tego Polarisa na wolframowej czeburaszce. No na razie się nic nie dzieje, Jasiu przed chwilą pojechał do domu. Ach. No może jeszcze się coś trafi. To już ostatnie miejsce chyba na dzisiaj. No i Bartek miał przed chwilą branie. Jakieś bardzo delikatne chyba. Nie zaciął. W sensie no zaciął, ale nie było ryby.
A tylko zmieniłem gumę.
Tylko gumę zmienił na Kajtecha takiego brązowego. No i rzucamy no. Niech opadnie sobie do dna. O, opadło. Bardzo lekkie podbicia.
Miałem rybę, miałem rybę.
Kurde, już mnie uderzył wędką.
Na kamerze było widać? Chyba, chyba nie.
Pff, nie mam pojęcia. No ale łowimy, no. Staramy się coś jeszcze wydłubać. Bartek jeszcze łowi. Ja już no kończę, kończę, ale No udało mi się złapać ile? Pięć czy sześć okoni?
Pięć.
Pięć okoni, jeszcze jednego zerwałem. Miałem przed chwilą też branie delikatne. Oglądałem sobie przed chwilą, co oni tutaj ponagrywali. Myślę, że film będzie ciekawy. No i co, no my już zaraz będziemy kończyć. Jeszcze Bartek tutaj połowi z pięć dziesięć minut i kończymy na dzisiaj. Jak się wypowiesz o dzisiejszej wyprawie?
Spoko było.
No.
Ja wyjąłem trzy ryby, ty wyjąłeś pięć, Jasiu jedną. Siedem ryb na filmie, bo dwie ryby wyjąłeś, jak nie byłeś obok mnie.
No.
No i elegancko chyba.
No. Elegancko. No mi też się dzisiaj podobało. Miałem na chwilę przyjechać, bo chory byłem po ostatniej wyprawie w zeszłym tygodniu. Siedziałem cały czas w domu, no i się odegrałem, no. Co mogę więcej powiedzieć? Widzimy się już może przy rybie, albo już na, na zakończeniu. No my już kończymy. Udało się złowić ile?
Dziewięć ryb.
Dziewięć rybek. Jasiu złapał jedną, Bartek trzy, w tym jednego ładnego okonia i dwa szczupaczki.
I dwa szczupaki.
Ja złapałem pięć okoni, e, jednego albo dwa, zerwa dwa zerwałem i przed chwilą miałem branie pod brzegiem. No i co, na dzisiaj już kończymy. Jak się wypowiesz?
Elegancko było.
Elegancko. To chyba będzie w ogóle film, yy, gdzie najlepszy, tak.
Najlepszy ze spinningu.
Udało się złowić najwięcej ryb. No i co, no kończymy. Siema.